Witajcie na spóźnionej premierze Różowe Diamentowe 7. Zdrapeczka jest za 10 zł. W zdrapeczce musimy znaleźć siódemki. Jeżeli znajdziemy siódemkę, wygrywamy przypisaną kwotę. Jeżeli znajdziemy czerwoną siódemkę, wygraną mnożymy razy 2. Tabela wygranych od wartości zdrapeczki. Najwięcej możemy wygrać 500 tysięcy. Ja na dzisiaj mam 3 zdrapeczki z numerkiem 14, 16 i 19. I zaczniemy sobie drapać. Będziemy szukać siódemek. Mamy szóstkę, trójkę, jest siódemka, czyli pierwsza zdrapeczka jest wygrana, super. 8, 5, 8, 9, 2, 4, 9, 2, 2, 5, 9, 3, 4, 8, 6, 5 i 4. I zobaczymy sobie, ile mamy tutaj pod siódemką. Wzrościk 10 zł. Super. Kontrolny BB. I to była zdrapeczka z numerkiem 14. Teraz z numerkiem 19. I mamy szóstka, piątka, 4, 6, 2, 2, 6, 3, 2, 8, 9, 5, 5, 9, 4, 3, 4, 9, 8 i 8. I zdrapeczka z numerkiem 19 jest pusta. Kontrolne E, B, D. I ostatnia z numerkiem 16. 9, 5, 3, 4, 5, 9, 6, 2, 8, 8, 6, 3, 4, 4, 2, 2, 3, 9, 6 i ostatnia 5. I kontrolne. H, C, czyli na wydane 30 zł, mamy zwrócić 10 zł. Zawsze coś. Dziękuję Wam za oglądanie. Przypominam o trwającym konkursie. Link do filmu z konkursem będzie w opisie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!